Cześć, dzień dobry, witam serdecznie w nowym vlogu na moim kanale. To jest pierwszy vlog w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ja zaczynam dzisiaj ten dzień herbatą miętową. Na koniec zeszłego roku przekonałam się do herbat ziołowych i zaczęłam pić rano miętową, a wieczorem rumiankową. I powiem Wam, że czuję się lepiej i myślę, że takie herbaty miętowe pomagają na trawienie, więc, y, polecam Wam. W tym roku staram się nie robić żadnych postanowień. W zeszłym roku, w styczniu tutaj na kanale po-, pojawił się taki, e, film z moimi planami, celami na ten rok, a w tym roku postanowiłam, że podejdę do tego na spokojnie, nie będę sobie tworzyła żadnej listy, co muszę zrobić w tym roku, tylko, y, wszystko będę planowała mniej więcej na bieżąco, na przykład, y, co muszę zrobić w tym miesiącu, takie trzy główne rzeczy i, y, potem stopniowo do tego dążyć, bo jeżeli robię taką listę na cały rok, to potem czuję się zawiedziona, że, że to, że tego nie zrobiłam, tamtego nie zrobiłam, więc to sprawia, że szybko tracę motywację i zapał, więc w tym roku nie będę planowała nic długoterminowo, wszystko będę starała się robić na bieżąco. Co u Was słychać, kochani, w tym nowym roku? Jak Wam minęły święta i nowy rok? Ja spędziłam wszystko na spokojnie, święta w gronie rodzinnym, Sylwester i Nowy Rok też z rodziną, bez szaleństw, ale ja tak lubię zaczynać Nowy Rok najbardziej. Nie lubię jakichś tam wystawnych imprez, a poza tym końcówka roku to jest dla mnie taki trochę trudny czas, bo zawsze na koniec roku mam dużo takich myśli, refleksji, co zrobiłam, co się działo w zeszłym roku, co mogłam zrobić lepiej, a, a co mi się udało, czego się nie udało, więc to, to czasami <laughs> psuje mój nastrój. I jeszcze na początku stycznia kończyłam trzydzieści lat. I to też nie było dla mnie łatwe, bo, e, widzę dużo, e, dużo ludzi mówi, co zrobi przed trzydziestką, E, robię sobie nawet listy, co, czego muszę dokonać, e, zanim skończę trzydzieści lat. E, I, i to też mnie tak wprowadziło w gorszy nastrój, bo zaczęłam zastanawiać się nad swoim życiem, co mogłam zrobić, a tu już zaraz jest trzydzieści lat i wiecie, i, i to nie był dla mnie <laughs> łatwy początek tego roku. Byłam w takim bardzo refleksyjnym nastroju. Zmiana kodu, trójka z przodu. Teraz już może być tylko lepiej, więc już tamte wszystkie rozmyślania zostawiam za sobą. Teraz otwieram nowy rozdział mojego życia <laughs> i, i zobaczymy, co życie przyniesie w tym wspaniałym kolejnym dziesięcioleciu mojego życia. Przepraszam, że była długa przerwa od vlogów, ale byłam w takim procesie przemiany wewnętrznej i teraz w końcu jestem gotowa, żeby wrócić do, do vlogowania, wrócić tak, <laughs> wrócić tak, e, z pełną siłą do pracy. I też w tym roku zaczęłam znowu publikować na Instagramie, więc jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie, to zapraszam Was bardzo na Instagrama. Tam nazywam się tak samo jak na YouTubie, po prostu Danusia. I zaczynam publikować więcej rolek, takich bardziej pielęgnacyjnych, kosmetycznych, ale też różne polecajki restauracji. Chciałabym, żeby tam było trochę takiej, trochę kosmetyków, trochę gotowania, trochę, trochę takich treści. I też, e, zachęcam Was do tego, żebyście pisali do mnie wiadomości na Instagramie, bo ja zawsze odpowiadam, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jakąś sprawę, albo po prostu chcecie się przywitać, to piszcie, ja zawsze Wam odpiszę. Piszcie, zostawiajcie komentarze, ja będę lajkować, odpisywać. Też chcę się z Wami podzielić planem na YouTube, y, przynajmniej od tego momentu do marca, czyli przez cały luty planuję robić takie tygodniowe vlogi raz w tygodniu. Wiem, że lepiej nie mówić, tylko po prostu publikować nowe filmy, ale myślę, że jak powiem, to poczuję się bardziej zmotywowana i po prostu będę czuła taką presję bardziej na sobie, żeby się wziąć w garść i po prostu coś nagrać. Myślę, że tygodniowe vlogi są do ogarnięcia, bo wystarczy, że będę nagrywać codziennie po trochu albo na przykład nagram całą sobotę, więc będę miała materiał na vloga. Także Tego możecie się spodziewać na tym kanale. Dziękuję bardzo za wszystkie nowe subskrypcje, bo w grudniu trochę tych subskrypcji urosło. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną. Witam wszystkie nowe osoby i też wszystkich, którzy trafili teraz na mój kanał. Zapraszam do subskrybowania. Tutaj mamy taką fajną, przyjemną atmosferę, domowe vlogi, zakupy spożywcze, trochę gotowania, trochę roślinek. Chociaż roślinek nie mam za dużo, to staram się o nie dbać jak najlepiej. Nagadałam się dzisiaj, no nie gadałam do kamery, ale dzisiaj się rozgadałam. Ja w ogóle zazdroszczę tym dziewczynom, które mogą gadać, które robią prosty film, na przykład o odpakowaniu butów i robią z tego film na dziesięć dwadzieścia minut, bo cały czas gadają. Ja nie mówię za dużo w codziennym życiu. Tutaj do vlogów staram się mówić jak najwięcej i, <laughs> i czasami przez to te vlogi są poucinane, edytowane, bo po prostu się zacinam i brakuje mi słów. Nie jest mi łatwo zebrać te wszystkie swoje myśli w słowa, ale im więcej się nagrywa, tym potem to łatwiej wychodzi. Także muszę po prostu ćwiczyć tą swoją umiejętność. Dobra, to już koniec tego gadania. Zrobiłam sobie już dzisiaj moją poranną pielęgnację, ale cały czas paraduję w piżamie, więc czas się przebrać i zacząć dzień. Wyskoczyłam na szybko do sklepu, do Lewiatana. W ten weekend robię sobie wolne i nie będę gotować, dlatego kupiłam sobie gołąbki. Jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja uwielbiam te lewiatanowe gołąbki, które są u mnie dostępne. Teraz nie jadłam ich chyba ze dwa miesiące albo nawet trzy. Nie wiem, w każdym razie chyba ostatni raz, jak gdy je jadłam, pokazywałam Wam je we vlogu. Wzięłam też ryż, dwa opakowania, makaron spaghetti. Wzięłam też mandarynki. Tu, tu, tu. Chleb tostowy. Kupiłam też takie mleko zagęszczone o smaku karmelowym. Ja lubię sobie czasami dodać do kawy. Zamiast cukru sobie w-, wciskam trochę takiego mleka z tubki. I to mleko jest dostępne chyba tylko w Lewiatanie, więc gdy tam jestem, to czasami się skuszę i sobie kupię. Wzięłam też pomidory krojone, żeby zrobić sos do gołąbków. I wzięłam też coś dobrego, bo idę wieczorem do koleżanki, więc kupiłam nam kremówki. Pakowałam i zobaczcie, jak pysznie wyglądają.
Ale muszę się do wieczora powstrzymać i odkładam je na bok. Wzięłam też ciasto ucierane z jabłkami. Mm, ale to pysznie wygląda. Także za takie zakupy w Lewiatanie zapłaciłam dziewięćdziesiąt pięć złotych czterdzieści trzy grosze. Wydaje mi się, że jest to bardzo dużo, no ale tutaj cena najwyższa to są gołąbki, bo to jest aż dwadzieścia sześć złotych za cztery gołąbki. No i jeszcze wzięłam dwa ciasta, także tak prezentują się moje dzisiejsze zakupy spożywcze. I jak jestem tutaj już w kuchni, to przy okazji pokażę Wam, co dostałam na urodziny. Z pracy koleżanki i koledzy zafundowali mi taki słony karmel z Charlotte. Charlotte to jest restauracja z kuchnią francuską tutaj w Krakowie i tam jest przepyszna kawa, pyszne jedzenie. Ten słony karmel na pewno będzie pyszny, aż się boję otwierać tego słoika, żeby mnie nie pokusiło i żebym go nie zjadła. Super prezent. I dostałam jeszcze kartę podarunkową do Homli, więc na pewno wybiorę się na zakupy. Widziałam fajne stoliki, takie kawowe, albo może sztućce, no nie wiem. Na pewno wybierzemy się razem do Homli i zobaczymy, co tam jest nowego, ciekawego. Nie patrzcie na moje czoło, bo mam odciśniętą czapkę. Także w tym roku nie świętowałam swoich urodzin w styczniu, bo stwierdziłam, że chcę mieć chociaż raz urodziny latem, więc, y, powiedziałam całej mojej rodzinie, wszystkim znajomym. W tym roku świętuję trzydzieści i pół i będę organizować taką imprezę urodzinową dopiero w czerwcu. Zawsze mi się marzyły takie urodziny latem, gdzieś w ogrodzie i w tym roku postanowiłam wykorzystać <laughs> tą okazję i w końcu spełnić takie swoje małe marzenie z dzieciństwa jeszcze. Zrobiło się już ciemno, ja będę już niedługo szła spać, ale chciałam się z Wami jeszcze pożegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie i życzę Wam wszystkiego najlepszego w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień w kolejnym filmie. Pa, pa!